Słaba pierwsza część sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego w wykonaniu Cerradu Enei Czarnych Radom spowodowała, że w klubie doszło do zmiany trenera. Jacka Nawrockiego zastąpił Paweł Woicki, który jednocześnie zakończył swoją zawodniczą karierę.
Pewnie to takie będzie wyświechtane i sloganowe, ale chciałbym, żebyśmy poprawili jakieś elementy, w których wiem jakie. Chciałbym, żebyśmy poprawili w każdym kolejnym meczu. Nie wiem, czy wygramy, ale chciałbym, żebyśmy w tych elementach, które nie do końca nam wychodziły, zagrali lepiej. Na to liczę i o to będę walczył w tych spotkaniach, żebyśmy poprawiali się z każdą piłką, czerpali radość z udanych akcji i to będzie takie kluczowe. A myślę, że jak to będziemy robić, to i wyniki przyjdą i będziemy wygrywać.
Paweł Woicki w roli szkoleniowca Czarnych zadebiutuje w niedzielę czwartego grudnia, kiedy to radomianie zagrają z faworyzowaną Zaksą Kędzierzyn-Koźle. O punkty będzie więc niezwykle ciężko. Początek spotkania o godzinie czternastej czterdzieści pięć.